No dzień dobry. To krótki film będzie. Sam nie wierzę, że się wypowiadam na cały ten temat,
Na ten, ten, ten temat.
bo wydaje się to dość trywialne i nic nie wnoszące, ale jednak pytany niejednokrotnie Wojciech, co oznacza jego słynne powiedzenie całe T, nie potrafił sensownie tego rozwinąć, więc ja chcę się za to zabrać. A może kiedyś odsłucha tego i gdy ktoś go znów o to zapyta, będzie w stanie odpowiedzieć. To jego odpowiedź sprzed kilku lat.
Całe T? Jak całe T? No o co chodzi całe T? No całe, całość T, a, a T to wszystko. T to wszystko. Nie ma takiego czegoś. Po prostu. Całe T. To jest wszystko. Na ten temat.
Na ten, ten, ten temat.
A to jest wczorajsza odpowiedź.
Ty jesteś po szkole i nie wiesz? Ja ile razy ci powtarzałem, to ja nie wiem. Ja nie rozumiem tego ciebie.
Cały świat?
Całe T to wszystko.
No cały świat. Znaczy. No wszystko.
O właśnie.
Co ja myślę na ten temat? Myślę, że jest to dość niespotykany przerywnik słowny, taki wypełniacz, nawyk językowy, pustosłowie wtrącane bez zastanowienia w bezmyślnej paplaninie potoku słów wylewającego się z niemal bezzębnej paszczy. Ogółem, czy po prostu, również można zaliczyć do ozdobników jego wypowiedzi, choć najbardziej upodobał sobie całe T. Często można usłyszeć na przykład u osób medialnych w publicznych wypowiedziach nadużywane do pożygu wstawki typu generalnie, aczkolwiek, tak naprawdę, po prostu, jakby, gdzieś tam, dokładnie i tym podobne. Na ogół nie ma w tym nic złego, większość z nas ma tego typu nadużywane słowa w swoim repertuarze, zasobie słownictwa, ja również i nie ma w tym nic złego, jeśli tego nie maltretujemy bezmyślnie, że aż kuje w uszy, a używane nieprzesadnie i umiejętnie tego typu wstawki mogą nadać wypowiedzi ekspresywność, wiarygodność czy płynność. Całe jest to przymiotnik określający, że coś jest no po prostu w całości. T to zaimek pełniący funkcję przymiotnika, czyli zaimek przymiotny. Dlaczego akurat całe T sobie upodobał Wojtuś, nie mam pojęcia. Może gdzieś usłyszał i mu się spodobało, może sam wymyślił, próbując nieudolnie coś określić i tak mu zostało. Nie wiem, ale wiem, że nadaje to jego niezwykle elokwentnym wypowiedziom charakter. Stworzył coś na wzór legendy, używając tego zwrotu i nie ukrywam, ja też pozwalam sobie na używanie całego tego. Dziękuję za tą wypowiedź.
Do widzenia.